Tak. Proszę sobie wyobrazić, że w roku 1949 w Polsce mieliśmy ponad 6,5 tysiąca parowozów, z czego prawie 2000. Brawo, brawo, robi wrażenie. Uczestnikiem tegorocznej parady. Więc jak nie trudno policzyć, za 2 lata skończy.
A na skrajnym torze tutaj od nas, czyli tym naj... Tego, tylko na gwiazdkę ubierzecie i powiecie: jeszcze pachnie, jeszcze czuć Wolsztyn, parowozy.
Jak was weźmie nostalgia za parowozami, za paradą, to sobie po prostu powąchacie. W poprzednim przejeździe. One nie mogą jeździć szybko, bo...
Można policzyć, ile razem wody nalalibyśmy do butelek jednolitrowych. Tym razem parami lokomotywa niemiecka oraz dama z Luksemburga.
Robimy zdjęcia, nagrywamy, teraz już nie gadamy.